Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie bonusowy odcinek. Pokażę wam w tym odcinku, jak zainstalować potrzebny program do każdego youtubera. Czyli to, jak każdy youtuber potrzebuje ten program Studio YouTube. Żeby zainstalować Studio YouTube, należy wejść w sklep Play. Oczywiście ten program tu jest druga zakładka od razu. Klikamy i instalujemy. W tym programie Studio YouTube yy, można sterować YouTube'em. Jak się to nam wszystko zainstaluje, to pokażę wam, jak to działa. <clears throat> Każdy youtuber potrzebuje ten program, żeby sprawdzać komentarze lub inne takie sprawy związane z YouTube'em. <clears throat> Kiedy nam się to zainstaluje, to zaraz wam pokażę, jak to działa. Oto aplikacja Studio YouTube zainstalowała się nam. Otwieramy tę aplikację. Musimy się zgodzić na wszystkie warunki, wtedy nam się otworzy. I mamy i mamy yy, te nasze filmy, który, yy, dzięki tej aplikacji można zarządzać komentarzami i wszystkim, co tu mamy. Można blokować, można <clears throat> odpowiadać na komentarze, można sprawdzać Jakie mamy komentarze i można na nie odpowiadać. A również można robić sobie miniaturki. Będę, będę mu, można sprawdzać, kiedy kto ile komentarzy i kto ile oglądał. Każdemu youtuberowi ten program się przyda. Studio YouTube. Zainstalujcie i zarządzajcie YouTube'em. Jeżeli macie ochotę założyć YouTube i nie wiecie, jak to zrobić, to najlepszy program jaki jest, to na pewno się Wam przyda ten Studio YouTube. Zapraszam na kolejne moje filmy. Do zobaczenia. Cześć.